1. 2. 7. No niech mnie Andrzej kopnie, straciłam rachubę, zadrżą niebiosa jak się wkurwie, ojej. Kamasutra, 456. Dla dorosłych. Jestem jebakiem. Kwa, kwa, kwa. Ała ja, łoj jak boli. Te kurki należą do Andrzeja, nie mogą zwiać. Kury i kuraki, zastanówcie się najlepiej, jak uciekniemy. Potrzebujemy niskopodłogowca, nie mamy miesięcznych, może w korycie zostały. No i nic nie ma, także lipa jest. No przecież, wie ta co, i tu i tam są różne kurniki. I chuj z tego? Słuchaj głupia kurko, puknij ty się w tą głupią dupę, właśnie w dupę. Jesteśmy na zaborze, dookoła głucha noc, gasną wszystkie światła, a wie ta może, co jest za zaborem? Ja wyjaśnię problem, za zaborem są zbrochy, a tam nikt nie biczuje kur, tam ludzie żyją ze zbierania kamieni. Pierdolisz, ja wcale nie pierdolę. A może wy pierdolicie, co? Ja się szanuję. Ja wiem, że kłamiesz, gówno wiesz, nieważne, możemy uciec od Andrzeja i polać sobie jednego, drugiego i trzeciego i czwartego, i będzie faza.
O tak, wypijesz jednego, będziesz spać, Andrzej przyjdzie i ci nawpierdala. Nawet jak uciekniemy, on i tak nas znajdzie nawet na twoich zbrochach. A idź banany prostować.